Jeszcze...
Dawaj jeszcze walnij jakimś pytaniem.
Jak rozpętasz tu piekło, dam ci 10 koła.
Dawaj do mnie. O nie, no dobra.
No dobra, Agata,
Czemu tylko do mnie? <laughs> Uwziął się na mnie.
2 plus 2 razy 3.
6.
Co?
Serio?
Ale to jest jakiś test wiedzy teraz? O co chodzi?
2 plus 2 razy 3, 6?
I ja już zestresowana.
2 plus 2 razy 3.
<laughs>
Dwa, a nie usłyszałam, ja usłyszałam tylko 2 razy 3.
A, 2 plus 2 razy 3.
8. Ja jestem po rozszerzonej matmie.
Dobrze. Monika, 1 plus 2 razy 3.
Ale weź, co ty... Czekaj, jeszcze raz, no.
Nie, no nie wiem, o co mogę pytać, ja to później...
1 plus 2 razy 3.
2...
Ach.
A nie, bo pierw jest mnożenie. 1 plus... Ile tam było? 1 plus 1?
1 plus 2 razy 3.
1 plus 2 razy 3. 6 plus 1, 7.
Dobra, a ile to jest 30 decymetrów, Monika?
I to jest ile?
30 decymetrów.
Marcin, przestań już.
Stary, ja nie wiem nawet ile to 2 metry, to jak ci powiem, ile to jest 30 decymetrów?
Ile to centymetrów? Ile decymetrów ma knajpa Marcina?
Weźcie ich wyłączcie.
<laughs> On tam z tym, dla pieniędzy. <laughs> Z tyłu siedzi.
No dobra, to ja chyba...
Chyba pasujesz.
Czy mamy jeszcze jakieś pytanie? Halo, czy ktoś chce tutaj zadać jakieś pytanie?
A może zadaj, Agata, jakieś mocne pytanie dla Marcina.
Dla Marcina.
Tak.
Jesteś zazdrosna o Malika, że się tak o niego pytasz za każdym razem, jak się widzimy i teraz też.
Nie! Pomagam Boxdelowi, bo inaczej mi nie odda pieniędzy.
<laughs>
Myślę, że się dobrze finansowo stoisz, poradzisz sobie.
A ten się coś tam drze z tyłu. Kurde, śmiesznie.
No dobra. To wy sobie dyskutujcie, ja tu jeszcze posiedzę na linii i sobie pomyślę nad czymś mocnym.
Dobrze. Okej, dobra, mogę cię zostawić, no ale mimo wszystko zbliżamy się do końcówki programu, tak więc jeżeli nic już nie masz, Marcin, no to <laughs> dam ci minutę.
Daj mi minutę.
Dobrze, ja przy...
Jest samo XD na czacie. Pozdrawiam wszystkich.
Tak, jest XD. To chyba chodzi o te 1 plus 2 razy 3, bo tutaj jest opóźnienie takie mniej więcej, że w tym momencie było to pytanie zadane.
Tak. Tak.
W każdym razie, moi drodzy, mamy konferencję na Tauron Arenie.
I znowu szoty będą.